Na kultowym OS-ie Fafe zakończył się tegoroczny Rajd Portugalii. Piąte miejsce utrzymali Dani Sordo i Candido Carrera. Hiszpański kierowca nie był zachwycony swoją jazdą, ale zdobył cenne punkty dla Hyundai'a. Adrien Fourmaux z Aleksandr Korią zakończyli rywalizację w Portugalii na czwartej lokacie. Na takiej pozycji znajdują się teraz także w klasyfikacji generalnej. 5 punktów za Power Stage i 6 za całą niedzielę przypadło Thierry'emu Neuville'owi oraz Martinowi Wydaeghe. Belgowie mają po tym weekendzie 24 oczka przewagi w generalce. Najszybciej niedzielne odcinki specjalne przejechali Ott Tanak i Martin Järveoja. Estoński duet nie zdołał wygrać całego rajdu, ale dorobek punktowy pozwolił im awansować na trzecie miejsce w tabeli sezonu. Po raz szósty rajd Portugalii wygrał Sébastien Ogier. Dla jego pilota Vincenta Landais to pierwsze zwycięstwo w tym rajdzie. Kolejną rundą rajdowych Mistrzostw Świata będzie rajd Sardynii na początku czerwca.